Siemanko, siemanko, witajcie z tej strony wasi wojownicy ostrości, czyli Ostry Miś, Wściekły Byk.
Tak.
Dzisiaj na zaprzyjaźnionej plenerowej stacji Ostre testy, jak w poniedziałki.
Tak. No, przy KFC, że tak to ujmijmy.
Tak, przy zaprzyjaźnionym KFC.
Tak. Tak. No i co? No, jako że poniedziałek, no to kolejne ostre testy. Kolejny sos, który już tutaj mam.
Tak, tak, co to dziś?
Czekaj, bo coś mi tutaj smyra.
Tak. Mnie też coś tak ten.
Ja sobie pozwolę to jeszcze. O, dobra. Teraz będzie lepiej.
Też sobie przełożę wyżej, żeby mnie było lepiej słyszeć.
A ja niżej, żeby mnie nie było za wyraźnie słychać.
Słychać.
I mamy sos od Pixi Peppers.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie i dziękujemy za paczuchę.
Tak, piekielnie ostry sos chili. Ma on tutaj
Jak się nazywa?
5 papryczek na 6 maksymalnie, a nazywa się Scorpion Juice. Scorpio Juice.
Scorpio Juice.
Tak, czyli sok ze skorpiona.
Mhm. Mam nadzieję, że kolce jadowe zostały wyciągnięte.
Czyli kogoś urządlił, że tak powiem, skorpion swoim żądłem i potem został wyssany ten sok.
Tak? A ty swoim żądłem kogoś urządliłeś?
Tutaj macie z tego skorpiona na etykiecie również. Jak już mówiliśmy parokrotnie, Pixi Peppers tutaj słynie z fajnych etykiet.
Fajny grafik, ciekawy.
Tak, sos jeszcze w terminie, a jego skład prezentuje się następująco, a jeszcze wcześniej opis tutaj jest na etykiecie, więc również sobie pozwolę.
Skład, jak się prezentuje.
100% rzemieślniczy. Scorpio Juice to jak połknięcie wściekłego skorpiona, który bezlitośnie kąsa twoje gardło. Tylko dla szaleńców?
Mhm.
To było pytanie.
My jesteś szalonooki? <laughs>
Tak, Moody. Skład. Mango Alfonso. No co?
No nie no, ten szalonooki Moody by pasowało do ciebie w sumie.
Tak, mam szalone oczy. Uciekają mi na wszystkie strony.
Tak.
Papryki w nawiasie Trinidad Scorpion i Fatali. Sok pomarańczowy, limonka, regulator kwasowości, czyli kwas cytrynowy, ocet jabłkowy, sól morska i przyprawy. Może zawierać orzechy, seler, ziarna zbóż, gorczycy oraz sezamu. Produkty oznaczone gwiazdką pochodzą z mojej własnej uprawy, czyli w tym przypadku są to papryki.
Papryczki, papryczki.
Papryki Trinidad Scorpion i Fatali.
Ale dość taki prosty, nieprzekombinowany.
Po otwarciu przechowywać w lodówce 200 ml, wstrząsnąć przed spożyciem. Tutaj gdzieś macie cenę ze strony, ze sklepu Pixi Peppers. Także polecamy już przed nawet spróbowaniem polecamy. I teraz pytanie, czy będę potrzebował noża, czy nie. Myślę, że będę, bo Bo nie ma tu żadnej zawleczki, więc
Tak? Uważajcie, dzieci, nie róbcie tego w domu.
pozwolę to sobie zrobić nożem elegancko tego. Z czego się śmiejesz?
Z elegancko tego.
Oj tam, oj tam. Tak to jest, człowiek paznokcie obetnie, a tutaj każą mu etykiety zdzierać.
Tak.
Znaczy te
Termokurczliwy.
folie zabezpieczające. Dobra, folika wrzuć ją gdzieś tam, żeby nam nie uciekła, nie śmiecimy.
Tak, nie śmiecimy.
Tak, już widzimy, w konsystencji jest dość płynny, ale aksamitny, nic nie zostaje tutaj na butelce, także fragmentów się nie spodziewam. W kolorze jest taki słoneczny, bym powiedział, żółto taki,
Taki bardziej żółty niż pomarańczowy.
tak, żółto, taki lekko brunatny, taki brudny żółty.
Taki brudny żółty, no. Taki żółty zmieszany z taką szarością.
Tak, zakurzony żółty taki. Dobra.
Ale nie jest zakurzony przez to, że u nas stał to dość dłużej, nie.
Nie, nie. Nie, nie. Długo nie stał w terminie jeszcze do listopada tego roku.
Tak. Także zdąży zniknąć z naszych półek.
Tak. Z naszych lodówek. Bo po otwarciu w lodówce, przypominam.
Ale lodówka też ma półki.
No tak. Chyba że trzymasz tam w tym pojemniku na samym dole, tam gdzie się powinno trzymać warzywa, to tam wrzucasz te butelki wszystkie napoczęte.
Tak.
Chociaż u nas tak nie ma.
Nie. Nie. Nie.
Czekaj, bo niestety bardziej czuję swoją perfumę.
Było się psikać mocnym perfumkiem?
O, czuję.
O, tak?
Czuję.
I co czujesz?
Paradoksalnie jest to słodki zapach, ale nie powiedziałbym, że to jest mango czy jakiś owoc.
No. Ja akurat lubię mango i jakby jestem fanem, więc może wyczuję, że to akurat to jest to.
Może czuję tu troszkę te papryki, ale bardziej jakiś miks takich przypraw. Niby tutaj te przyprawy są na końcu w składzie, ale
Nie są wyszczególnione, co to dokładnie.
nie. Wiesz co, to może to zabrzmi kontrowersyjnie, ale trochę mi to tak pachnie taką przyprawą do gyrosa.
No. Zabrzmiało to kontrowersyjnie, jak najbardziej.
Nie, mango też czuć.
Sugerujesz, że Grecy przyprawiają skorpionami swoje dania?
Mango też czuć tutaj, jak się już bardziej zawąchnąłem, ale ta pierwsza nuta przyprawowa całkiem tak jakaś przyprawa, taka gyros typu kebab, coś.
Takie no, kwaskowaty zapach, ale przełamany właśnie taką...
Ja tu czułem słodycz taką owocową bardziej, czy albo nie owocową, taką po prostu słodycz delikatną.
Ja czuję taką kwaskowatość właśnie przełamaną nutą mango, typowo mangową.
Tak? Mangowo.
Czuję mocne mango.
Ja go poczułem na końcu już, jak już ci oddawałem butelkę.
Mocne mango gdzieś tam. Taki gerberkowy klimat. Gerberkowy, taki kubuś gerber, takie klimaty.
Tego sam.
Takie klimaty, ale przełamane. Czai się tam ta Ta gorycz, taka wytrawność paprykowa.
A te przyprawy jakieś takie, co ja tam wyczułem, jakieś takie...
No. Szakalaka smak Afryki? Nie.
Nie?
Wiesz, może poczuję je na...
Nasze łyżeczki firmowe.
Zapach bardzo obiecujący. Nie jest jakiś odrzucający czy coś tego.
Ciekawy. Dobra, to ty wąchałeś, ja zadozuję, jeszcze go może wstrząsnę sobie.
Dobra, to zadozuj sobie.
Na pewno nie był rozdzielony.
Tak jak my.
No, nas tu dzieli tylko ławeczka, na której ty siedzisz, a ja nie.
Rozdzieleni. Tak. Przesiadłem się dzisiaj.
Tak. Ławka.
Ławeczka jak w serialu Rancho.
Nie oglądałem tego serialu.
Nie?
Nie.
O, ale to jest klasyka kultury normalnie polskości.
Nie jestem wielbicielem. Nie, powiem ci, że jakoś Cezary Żak w dwóch rolach do mnie nie przemawiał.
Ale on nie był w tym samym czasie na ekranie w ogóle. Pokazał.
On w pojedynkę jest wystarczająco duży, więc nie wiem, po co mu dwie role. To tak jak ja bym był w dwóch osobach. No, za dużo.
Może, wiesz, jak coś tfu, tfu mi się gdzieś kiedyś stanie, to będziesz nagrywał jako duet ostrości <laughs> jednoosobowy.
Nie, to już macie pewne, że jeśli byka tu ze mną nie będzie, to nic się już na tym kanale nie pojawi.
To jak u tego Kononowicza nie będzie niczego. Nie będzie niczego. Pozdrawiamy szkolną.
Tak, wcale się nie utożsamiamy.
Wcale nas nie porównywali, nie?
W konsystencji jest płynny, fajny, ale nie rzadki, nie jest to woda, bardziej taki aksamitny syropek.
Nigdy. Taki syrop, ale to jest taki syrop właśnie dobrze zmielony, gładki właśnie.
Gładki, aksamitny taki
Nie ma tutaj jakichś resztek, cząstek, papryk tego.
cząstek, nasion, nic nie widać.
Nie wiem, jak to się rozleje, ale właśnie patrz, dość się trzyma na tym.
Powiem ci, że fajnie siedzi. Tak, fajnie siedzi na tym kurczaku. Przyjemnie. No, jakieś samoloty nad głowami.
No, wiecie, no, nie jest tajemnicą, że jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Nasze rodowite miasto słynie z lotniska. Nie jest to w żadnym stopniu reklama, ale latają tutaj różne takie antki. Zrobimy wam zdjęcie, za chwilę wrócimy.
Powiem ci tak, nie, poczekaj jeszcze, bo ja to muszę skomentować.
No, no.
Stwierdzenie, że nasze miasto słynie z lotniska, to jest tak, jakbyś powiedział, że ja słynę z uprawiania maratonów.
Oj tam, oj tam, nie?
Ja i maratony. Jedynie opony mam maratony.
Właśnie, to miałem mówić.
Dobra, widzicie zdjęcie.
I jesteśmy. Nie odlecieliśmy.
Nie, nie zabrali nas
UFO?
na żaden maraton.
Smacznego.
Smacznego.
Interesting.
Przyjemny, słodki, ale powiem Ci tak. Zauważalne uderzenie, no, już od razu.
Gryzie od pierwszego momentu. To jest takie gryzienie.
Mhm. Nie ma jak w niektórych sosach, że jest pozostawione to na słodycz, na tego, a dopiero później.
No. Wyraźnie na wierzchu.
Mhm.
Słodki, aksamitny, fajny, owocowy.
Ale ten skorpion nie jest utopiony, on jest pierwszoplanowy.
Lekko kwaskawy.
Mhm.
Delikatnie tak przesmykująca się tam gdzieś taka goryczka paprykowa, ale śladowa. Fajna. Powiem Ci, że te 5 na 6 papryczek. No i
Przyjemnie się rozchodzi.
powiem Ci więcej. Ja zjadłem. Rośnie.
Ja jem i rośnie, czuję, że...
Rośnie. Ale to jest wciąż na takim przyjemnym poziomie.
Mhm.
Fajny. No też trochę dawno ostrości nie jedliśmy, bo nasze treningi to było tak trochę dawno temu.
No.
Przed tą sesją nagrywkową. A to jest pierwszy odcinek tego dnia z ostrością, więc może nam ostrość smakować bardziej.
No.
Ale fajny.
Ale wiesz, to nie jest inwazyjne w żadnym stopniu.
Nie.
Jest przyjemne, przyjemnie zbalansowany właśnie.
Dla nas jest bardzo przyjemny.
Nawet to, ja lubię słodkie sosy, słodkości.
Rozkręcił się tak do pewnego poziomu i trzyma teraz.
Nawet to, ale co chcę powiedzieć, dla mnie nawet to, że ta słodycz dość szybko znika i pozostawia nutę paprykowości, takiej goryczkowości,
Paprykową. Mhm. No lekkie, to jest takie tylko tło.
lekkiej, ale mi to nie przeszkadza, to, że to nagle znikło, wiesz.
Mhm.
Bo są sosy, gdzie masz o, dobre, dobre, a za chwilę ci, wiesz, pierdzielnie, niedobre.
Ale samo działanie tej pikanterii, czy już ostrości, bym powiedział, że też jest fajne, bo ono nie jest takie inwazyjne, a jednocześnie jest bardzo mocno zauważalne.
Tak, to nie jest taki jakiś tam przyczajony tygrys, ukryty smok, że nagle cię walnie, tylko on od razu.
Nie. Gryzie, ale w przyjemny sposób gryzie.
Tak.
Ale nie jest to cięcie, nie jest to ból.
Nie, to jest
Nie jest to też rozgrzanie, hajcowanie, też nie. To jest takie gryzienie, bym powiedział.
takie mróweczki, tak jakby ci mrowiło, nie?
Mhm.
Bo ja czuję na przykład podniebienie, czuję język, czuję.
Tylko że no, bardziej niż mróweczki.
Dziąsła czuję, bo tutaj jak jadłem, to na zębach mi gdzieś tam zostały jakieś resztki.
To ja tak połowę języka od przodu do połowy i przednią część podniebienia. Tak samo.
Specyfika z jedzenia pewnie, nie?
Fajne.
Natomiast bardzo fajny, smaczny i przyjemny. Nie wiem, czekamy tu jeszcze chwilę, żeby to...
No myślę, że moment,
Może moment możemy przeczekać.
żeby to bardziej się osiadło.
Natomiast nie podniosło się do jakiegoś hardkorowego poziomu.
Nie, absolutnie.
Nie jest to coś, z czym musimy, wiecie, walczyć, czy nie wiadomo jak długo czekać. Czekamy dlatego, żeby ewentualne odczucie z łyżeczki nie było przytłumione
Tak. Tymi mróweczkami to jeszcze czujemy.
tymi mróweczkami, co jeszcze czujemy, żeby, wiecie, ten skok ostrości był znowu od poziomu 0 jakby, nie? Plus minus.
Sorry, przepraszam. Najwyżej mnie opierdolcie. Nie dałoby się kupić coś do jedzenia poza
Wracamy.
Wracamy.
Mieliśmy lekką przerwę
To na pewno nie był nasz subskrybent.
na cele dobroczynne.
Tak, na święto ziemniak.
I wcale nie karmiliśmy gołębi.
Nie, to nie był nasz subskrybent.
Dobra, myślę, że chwila minęła.
Tak, chwila minęła tutaj jeszcze też na dyskusję tego, więc działamy to, bo to jakby no zauważalna,
Tak. Sam jestem ciekaw, jak to zadziała, powiem ci, na czysto i jak bardziej jeszcze to, tak, i jaka jeszcze tutaj się głębia tego smaku wyłoni, bo jednak z kurczakiem to co innego, a na czysto to też co innego.
jaka będzie różnica, nie? Dobra, czekaj, żeby tego nie rozlać. Wow.
No, nalałeś się tak solidnie.
No. I boję się, że mi to, wiesz, zleci, a nie chciałbym tutaj nakapać. Ale poczekam na ciebie.
Mogę.
Leci.
Smacznego.
Mhm. Teraz połkłem spokojnie, nie czekałem.
No, tak jak ostatnio.
Wiedziałem, że to dobre.
Słodkie, kwaskowate, przy przełknięciu lekko goryczkowe.
Na czysto początkowo <clears throat> większe mango.
Tak. Mango słodkie, ale też przełamane kwaskowatością.
Tak, ale bardziej, duża większa, na czysto już dużo większa gorycz.
Ja wiem, dla mnie to wciąż nie jest duża gorycz.
Ale ja nie porównuję tego do czegoś, co gdzieś tam było bardziej, mniej goryczkowe, tylko porównuję do tego samego sosu z kurczaka.
Niewielka. No. A no tak, no to tak. Bardziej odczuwalne.
Więc większa gorycz wyczuwalna.
Czuję lekkie wypalanie boków języka.
Ja też czuję z tyłu na języku.
Jabłkami.
A ja tak jak macie język cały i macie jakby przednią część, przednią połowę i tył, to ja czuję tak w tyle.
Oboma.
Całościowo w tyle.
I się rozlewa na policzki. No. Powiem ci tak.
Skorpion na czysto już daje o sobie znać.
Daj.
Już nawet lekko ślinę generuje.
No, trochę tak. Nie jest to jeszcze dla mnie jakiś taki poziom
Wyzwaniowy nie.
bolesny. Jest to poziom zauważalny. Gdzieś tam te efekty od zjedzenia ostrego, jak gęstniejąca ślina, jak uderzający obszar gdzieś tam, to tak, odczuwam. Natomiast on nie powoduje tego, że staje się milczący, że jakoś, wiesz, nie wiem co powiedzieć, nie chcę nic mówić, bo walczę ze sobą.
Nie.
Nie.
Teraz ślinę przełknąłem drugi raz, także ślinkę prowokuje na pewno.
No. Ślina tak. Ale też
Ale w tym momencie już mam wrażenie, że schodzi.
samo mango w sobie, to też jakby przez to, że jest takie owocowe ten.
<clears throat> Teraz takie mróweczki czuję, jak schodzą mi z języka i osiadają trochę na gardle.
Ja mam teraz taki posmak już nie goryczy, ale takiej, tak jakbyś pieprz sobie wziął.
Tak?
Tak popieprzył coś mocno, samego pieprzu.
To nie. Mhm. Takiej ziołowości pieprzu.
Takiej ziołowość i ziemistość taka, nie? Nie taka stricte gorycz papryki, tylko taka właśnie gorycz takich
Nie, to mi ta goryczka dosyć szybko minęła wraz z całym smakiem.
pieprzna.
Została czysta moc.
Powiem Ci tak, ona schodzi, ale ja to przynajmniej tak odczuwam, to mogę opisać to, co czuję, że ona schodzi tak skokowo, że była, zeszła, ale nie zeszła tak, że schodzi, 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 tylko zeszła i się trzyma.
No.
Zeszła i się trzyma.
Mhm. Tak, zgadzam się z tobą.
Ma takie jakby etapy pieczenia.
Tak. Zgadzam się z tobą. Tak teraz myślę. 5 na 6. O ile przy ostatnim Toxic Jokerze powiedzieliśmy, że tam ta skala była trochę zaburzona, bo on był słabszy
Mhm.
od poprzedniego tego 3 na 6
Tak, ale producent też nam wyjaśnił dlaczego, czym to było spowodowane, więc tutaj jakby sprawa wytłumaczona.
Red Goata. Tak. Tak, natomiast ten, porównując do dwóch ostatnich, czyli do Toxic Jokera i do Red Goata, mam wrażenie, że mimo tej swojej owocowości, to jest on wyraźnie pikantniejszy od tego Red Goata 3 na 6.
Wiesz, ja na przykład jak sobie przypomnę, to ja tego Red Goata średnio dobrze przyjąłem ze względów właśnie smakowych.
On był po prostu paprykowy.
Ze względów smakowych.
Tak.
Natomiast ten też jest głównie paprykowy, on jest paprykowo-mangowy, z czego to mango
Nie, ja bym powiedział, że w smaku on jest głównie mangowy z dodatkiem mocy paprykowej.
szybko znika.
Ja tu smaku paprykowego nie czułem.
Wiesz, nie wiem jak, bo tu jakie tu są papryki.
Skorpion i Fatality.
Więc właśnie nie wiem jak na czysto, bo o ile jeszcze Trinidada Scorpion gdzieś tam chyba jedliśmy?
Fatali.
Nie, jedliśmy inne. Ale gdzieś tam miałem do czynienia z Trinidadem Scorpionem, mniej więcej w jakichś produktach.
Jedliśmy skorpiona od Leszka z Ostrożnie Ostro.
Tak? Jedliśmy to, tak?
To była ta druga.
No to jakby tutaj mam też porównanie, tylko że to było czerwone bodajże Skorpion.
Tak.
Tutaj jest typowo żółty sosik, więc żółty ten. Nie wiem jak na czysto smakuje Fatali, ale podoba mi się ten efekt, że to nie jest...
Kiedyś szukaliśmy, to też jest papryka w okolicach do 1 miliona, więc taka podobna.
Tak, ale nie wiem jak ona smakuje na czysto.
Półka.
Natomiast jeżeli ona smakuje tak jak ma działanie ten sos, czyli daje ostrość, ale nie zaburza w żaden sposób takiej goryczy, takiego kapcia na języku, to jak najbardziej plusy za dodanie tej papryczki do tego sosu.
Tak. Ja teraz, już po takim czasie od jedzenia,
No.
jak przyjadę tak językiem po wargach, to jeszcze czuję takie mrówki na języku, takie cierpnięcie lekkie.
A to ja tak naprawdę język już nie czuję, warg nie poczułem w ogóle, gardło już mi zeszło,
Wargi nie. Gardło też zeszło.
podniebienie te tutaj przednie, te twarde podniebienie, czuję, że tam miałem coś zjedzone, ale to jest właśnie
Mhm. Nie, to ja to czułem, ja to czułem po kurczaku.
takie przetarcie.
Już teraz nie, tylko wierzch języka takie, ścierpnięcie, takie mróweczki.
Ale teraz to już mega, mega zadowalająco, już mega skokowo skacze w dół.
No, sosik ciekawy, sosik, powiem ci tak, mimo wszystko, po sosie z mango, mangowym, tak, nie spodziewałem się, że to będzie miało jednak tak zauważalną moc.
No, ja myślałem, że te mango bardziej przytłumi tą ostrość tego, a tutaj jednak ten skorpion nie dał się zatopić w tym sosie, w tym soku owocowym.
No. I zaczął gryźć od pierwszego kęsa, więc fajne.
No.
Fajne dla...
Jeśli lubicie takie sosy właśnie, które od razu mówią, że wiesz, damy ci maksymalną moc, siekniemy od razu, to jak najbardziej polecamy ten sos.
Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, dla niejedzących ostrości on nie jest.
Nie, nie, bo to będzie na takiej zasadzie, że osoba, która nie je ostrych albo je gdzieś tam zaczyna swoją drogę z ostrością, to takie,
Tak, jest na etapie zwykłego chili.
tak, to takie uderzenie może być ła i wiesz, zaczniesz pluć, pluć gdzieś tam tego i zaraz, zaraz zalewać to mlekiem.
Bolesne pali, mleko.
Natomiast dla osób
Średnio, tak jak my, to
średnio zaawansowanych, my jesteśmy bardziej średnio niż zaawansowani,
no raczej średnio. To już jest poziom takiego przyjemnego.
to jest bardzo przyjemny produkt którego się nie przestraszycie, a docenicie właśnie to, że on pali, ale
Mocna pikanteria taka,
nie przeszkadza smakowo.
nawet ostrość może już.
Tak. No. To jest, dla nas to jest ostro i ja mogę powiedzieć, dla mnie to jest ostre, ale nie jest ostre wyzwaniowo.
Nie, absolutnie nie.
To już jest ten próg, że to nie jest pikantne, to jest ostre, ale
No to ja właśnie tak wahałem, czy to mocna pikanteria, a już ostrość tak.
nie, to jest taka ostrość niewyzwaniowa, że już jest zauważalne, ale nie musisz z tym walczyć, nie?
Nie, nie. Wyzwaniowa na pewno nie. Fajny, przyjemny, do czego? Jeszcze raz.
Ja bym to dodał do wielu zastosowań, łącznie z deserami, ciastami,
Na kanapki? Tak.
na serniczek też, bo zawsze.
Do parówek? Tak. Do jakichś, nie wiem, dań, żeby sobie polać, nie wiem, jakiegoś kurczaka z ryżem? Tak.
Ale właśnie do takich lekkich mięs, bo do takiego ciężkiego mięsa jako dip czy coś, to nie, do kurczaka, do jakiegoś ptactwa, drobiu.
Nie, nie. To do kurczaka typowo. Do jakiejś sałaty jako dip też.
No.
Jak ktoś lubi takie hardkorowe dipy.
Jak dla wegan, to też jak najbardziej, nie? Bo produkt wegański tam żadnego skorpiona nie...
Tak, żaden skorpion nie ucierpiał podczas produkcji tego sosu.
Podczas produkcji tego sosu. Trzeba to zaznaczyć, tak?
Tak, mimo że tam soku mu trochę opuścili.
Jedyne ogonki, jakie to... Nie, dobra, to...
To nie.
<laughs> Ten temat jakby przemilczmy.
Nie tędy droga.
Tak.
No dobrze.
No cóż, polecamy bardzo, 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 bardzo z czystego serca.
Jeszcze raz tutaj cena na sklepie Pixi Peppers, także sprawdzajcie.
Tak. Do wyhaczenia, do złapania.
Jeśli jedliście, dajcie znać w komentarzu. Jeśli nie jedliście, to polecamy.
Polecajka tak naprawdę ceny do jakości, jaką za to daliśmy, to jak najbardziej
Myślę, że no jak najbardziej. Bo tak naprawdę no, w tej cenie, w której kupuje się ten sos, to kupuje się większość sosów zagranicznych, które jakby smakiem do tego sosu nie mają podjazdu w ogóle, więc.
nie mają podbicia. W ogóle zresztą często powtarzamy,
A jeśli mają podjazd smakiem, to znowu nie mają podjazdu mocą, bo to trzeba przyznać, że to jest
dobrze zbilansowana moc i smak.
i wystarczająco mocne, nawet jak dla nas, do takiego codziennego, fajnego użytku, i jest pyszne smakiem, więc to jest naprawdę duża sztuka zrobić
No. No. Tak zbalansowanego.
coś, żeby nas zadowoliło i mocą, i smakiem.
Tak i przede wszystkim nie jest, co warte podkreślenia, nie jest takie cukrowe.
Nie jest cukrowe, nie.
Nie jest cukrowe, nie jest to jakieś takie, wiesz, pocukrowane.
To jest owocowe. Dobra. Tyle.
Do brzegu. Tyle.
Polecamy.
Dzięki, zostawcie lajki, subiki, komentarze, jak się spodobała nowa miejscówka.
Lajki, subiki, komentarze, miłe słowa, mniej miłe słowa, tak.
Konstruktywna krytyka jak najbardziej.
A my bierzemy się za kolejne
Tak, bierzemy się za kolejny sos.
sos.
Na razie, pa.
Ja.